Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś zbyt duży dla tego małego życia? Że gdy wszyscy budują mury, ty marzysz o horyzontach? Że twoja dusza nie może być zamknięta w klatce, bo urodziła się, by lecieć? Jeśli urodziłeś się pod znakiem Strzelca, nie jesteś tu przypadkowo. Nie jesteś zwykłym podróżnikiem życia. Jesteś poszukiwaczem prawdy. Kimś, kto przyszedł tu odkrywać, eksplorować i pokazywać innym, że życie jest o wiele większe, niż się wydaje. Ten film nie jest kolejnym materiałem o horoskopach. To list napisany specjalnie dla ciebie. Dla kogoś, kto czuje w sercu dziką tęsknotę za czymś więcej. Dla kogoś, kto wie, że życie to nie pudełko, ale nieskończona przestrzeń możliwości. Dzisiaj odkryjesz 5 darów, które niosą twoje gwiazdy. 5 mocy, które czynią cię najbardziej wolnym i inspirującym znakiem zodiaku. Zanim zaczniemy, zostaw subskrypcję, jeśli chcesz odkrywać głębsze znaczenie swojego znaku. I napisz w komentarzu: jestem strzelcem. Zobaczmy, jak wielu z nas tu jest. Bo wiem jedno, świat bez twojej wizji byłby o wiele mniejszy. I dziś celebrujemy twojego ducha wolności. Strzelec to znak, który świat często rozumie źle. Mówią niestały, nieodpowiedzialny, uciekający od zobowiązań. Ale to tylko projekcja tych, którzy nigdy nie odważyli się marzyć tak szeroko jak ty. Urodziłeś się pod koniec jesieni, gdy natura przygotowuje się do zimy, ale jeszcze pamiętasz ciepło. To czas refleksji nad tym, co było i nadziei na to, co będzie. Dlatego twoja dusza nosi w sobie tę dwoistość. Jesteś filozofem i podróżnikiem, myślicielem i poszukiwaczem przygód. Strzelec nie jest znakiem małych marzeń. Strzelec jest znakiem ekspansji. Nie zadowala cię status quo. Nie wystarczają ci gotowe odpowiedzi. Potrzebujesz więcej. Potrzebujesz prawdy. Potrzebujesz doświadczenia. Potrzebujesz wolności do bycia sobą w najszerszym tego słowa znaczeniu. Często czujesz, że ludzie nie rozumieją twojej potrzeby ruchu. Pytają, dlaczego nie możesz się uspokoić? Dlaczego nie możesz być zadowolony z tego, co masz? Ale oni nie rozumieją. Dla ciebie ruch to życie. Zatrzymanie to śmierć. Dzisiaj nie będziemy mówić o twoich ucieczach. Dzisiaj odkryjemy 5 darów, które czynią cię naturalnym odkrywcą, nauczycielem i przewodnikiem. Bo strzelcze, to nie przypadek, że twój symbol to łuk wymierzony w niebo. Jesteś tu, by celować wysoko. Dar ekspansywnej wizji. Większość ludzi żyje w małych światach. Ich praca, ich dom, ich rutyna. I to im wystarcza. Ale ty, strzelcze, ty nie potrafisz żyć w małym świecie. Widzisz szeroko, widzisz daleko. Widzisz połączenia między rzeczami, które inni trzymają w separacji. Geografia, filozofia, kultura, religia. Dla ciebie to wszystko jest częścią jednej wielkiej tajemnicy.
tajemnicy życia. Ta wizja sprawia, że jesteś naturalnym filozofem. Nie zadowalają cię powierzchowne odpowiedzi. Chcesz wiedzieć, dlaczego? Jak? Co to wszystko znaczy? Jakie jest większe znaczenie? I ta ciekawość prowadzi cię daleko. Nie tylko fizycznie, choć kochasz podróże, ale także intelektualnie, duchowo, emocjonalnie. Podróżujesz przez idee, przez kultury, przez perspektywy, przez sposoby bycia. Ta ekspansywna wizja sprawia również, że ludzie przychodzą do ciebie po perspektywę. Gdy są zagubieni w szczegółach, ty pokazujesz im cały obraz. Gdy są przygnieceni małymi problemami, ty przypominasz im o wielkiej przestrzeni życia. Masz tę rzadką umiejętność wynoszenia ludzi ponad ich okoliczności, ponad ich ograniczone przekonania, ponad ich małe światy. Pokazujesz im, że jest więcej. Zawsze jest więcej. Ale ta wizja ma swoją cenę, bo czasami jesteś tak skupiony na horyzoncie, że gubisz to, co jest tuż przed tobą. Tak zajęty wielkim obrazem, że pomijasz małe szczegóły. Tak zaabsorbowany tym, co mogłoby być, że zapominasz docenić to, co jest. I to jest twoja lekcja. Nauczyć się balansować między wizją a obecnością. Między przyszłością a teraźniejszością. Między horyzontami a domem. Bo prawdziwa mądrość nie leży w ciągłym patrzeniu w dal. Leży w widzeniu zarówno szeroko, jak i głęboko. W docenianiu zarówno podróży, jak i miejsca, w którym jesteś. Strzelcze, twoja wizja to dar, który otwiera światy. W czasach, gdy ludzie żyją w coraz mniejszych bańkach, zamknięci w swoich przekonaniach, ty pokazujesz, że świat jest ogromny. I to jest bezcenne. Nienasycone pragnienie wolności. Wolność. Dla większości ludzi to abstrakcyjny koncept. Coś, o czym mówią, ale rzadko naprawdę żyją. Ale dla ciebie, strzelcze, wolność to powietrze, którym oddychasz. Nie możesz żyć w klatce. Nieważne jak złota. Nieważne jak bezpieczna. Jeśli czujesz się ograniczony, dusisz się. Jeśli czujesz się kontrolowany, umierasz wewnątrz. Ta potrzeba wolności przejawia się na wiele sposobów. W pracy nie lubisz być mikromanagowany. W relacjach potrzebujesz przestrzeni. W życiu nie znosisz rutyny, która cię więzi. I ludzie często tego nie rozumieją. Myślą, że twoja potrzeba wolności to brak zaangażowania. Że jeśli naprawdę kochasz, jeśli naprawdę się troszczysz, powinieneś być gotów się poświęcić, ograniczyć, zamknąć. Ale oni się mylą, bo twoja wolność nie wyklucza miłości. Wręcz przeciwnie, możesz kochać głęboko, ale potrzebujesz kochać wolno. Potrzebujesz związków, które cię nie więzią, ale cię uwalniają. Potrzebujesz ludzi, którzy rozumieją, że twoja wolność nie jest zagrożeniem, jest esencją tego, kim jesteś. Ta potrzeba wolności sprawia również, że jesteś inspiracją dla innych. Ludzie patrzą na ciebie i widzą kogoś, kto żyje na własnych zasadach.
Kto nie ugina się pod presją społeczeństwa. Kto ma odwagę być sobą, nawet gdy świat mówi: uspokój się, ustabilizuj się, bądź normalny. Ale ta wolność ma swoją cenę, bo czasami uciekasz. Gdy relacja staje się zbyt bliska, uciekasz. Gdy zobowiązanie staje się zbyt realne, uciekasz. Gdy życie wymaga od ciebie korzeni, uciekasz. I to może prowadzić do samotności, bo choć kochasz wolność, jesteś także człowiekiem. I ludzie potrzebują połączenia, potrzebują stabilności, potrzebują wiedzieć, że możesz zostać. Więc twoja lekcja to nauczyć się, że prawdziwa wolność nie wyklucza zaangażowania. Możesz być wolny i jednocześnie obecny. Możesz mieć skrzydła i jednocześnie dom, do którego wracasz. Strzelcze, twoja wolność to święty dar. Ale pamiętaj, wolność nie oznacza samotności. Oznacza życie prawdziwie. I możesz żyć prawdziwie, razem z innymi, którzy celebrują twoje skrzydła. Mądrość, która prowadzi ścieżkami. Są ludzie inteligentni, a potem są ludzie mądrzy. I ty, strzelcze, należysz do tej drugiej grupy. Inteligencja to wiedza, mądrość to zrozumienie. I ty rozumiesz życie w sposób, który przekracza książki, przekracza logikę, przekracza intelekt. Rozumiesz intuicyjnie, duchowo, całościowo. Ta mądrość pochodzi z twoich doświadczeń, z twoich podróży, z twoich eksploracji, bo nie uczysz się tylko z książek. Uczysz się od życia, od ludzi, od kultur, od pomyłek, od triumfów. I ta mądrość sprawia, że jesteś naturalnym nauczycielem. Nie w formalnym sensie, choć wielu strzelców kończy w edukacji, ale w sensie, że ludzie uczą się od ciebie, czy ty tego chcesz, czy nie. Dzielisz się swoją perspektywą hojnie. Opowiadasz historie, które niosą lekcje. Zadajesz pytania, które otwierają umysły. I jakoś w tej wymianie ludzie widzą życie inaczej, szerzej, głębiej. Ta mądrość to także dar kontekstu. Widzisz rzeczy nie w izolacji, ale w większym obrazie. Rozumiesz, że to, co dzieje się teraz, jest częścią większej podróży, że każdy kryzys to lekcja, że każda strata to przekształcenie. I to daje ci niezwykłą perspektywę. Podczas gdy inni panikują, ty jesteś spokojny, bo wiesz, że to też przeminie, bo widzisz większą ścieżkę. Ale ta mądrość ma swoją ciemną stronę, bo czasami jesteś tak pewny swojej perspektywy, że stajesz się dogmatyczny. Czasami myślisz, że twoja prawda to jedyna prawda. I to może cię zamknąć na inne perspektywy.
Bo prawdziwa mądrość wymaga pokory, wymaga rozpoznania, że choć wiele wiesz, zawsze jest więcej do nauczenia, że choć szeroko widziałeś, są wciąż miejsca, których nie odwiedziłeś, perspektywy, których nie rozważyłeś. Więc pozostań otwarty, Strzelcze. Pozostań ciekawy. Pozostań gotowy do zmiany zdania, gdy poznasz nowe informacje. Bo najlepsi nauczyciele to ci, którzy nigdy nie przestają być uczniami. I ty, Strzelcze, z twoją nieustającą ciekawością, z twoją miłością do eksploracji, jesteś idealnym połączeniem obu. Twoja mądrość to latarnia dla innych, ale pamiętaj, nawet latarnie potrzebują czasu na uzupełnienie oleju. Przygoda, która inspiruje do eksploracji. Dla większości ludzi przygoda to coś okazjonalnego. Urlop raz w roku, weekend wyjazd, coś specjalnego, coś rzadkiego. Ale dla ciebie, Strzelcze, przygoda to sposób życia. Nie musisz jechać na drugi koniec świata, by czuć przygodę, choć często to robisz. Przygoda to dla ciebie każda nowa rozmowa, każda nowa książka, każda nowa perspektywa, każde nowe doświadczenie, bo rozumiesz coś fundamentalnego. Życie to nie czekanie na przygodę. Życie to przygoda. Ta energia przygody sprawia, że jesteś niesamowicie żywy. Ludzie czują twoją ekscytację życiem, twój entuzjazm dla nowości, twoje pragnienie eksploracji. I jest to zaraźliwe. Wnosisz przygodę do każdego pokoju, do każdej relacji, do każdego projektu, bo nie potrafisz żyć nudnie, nie potrafisz akceptować rutyny. Potrzebujesz życia, które cię ekscytuje. I ta przygoda inspiruje innych. Ludzie patrzą na ciebie i myślą, może ja też mogę. Może ja też mogę wyjść poza swoją strefę komfortu. Może ja też mogę żyć odważniej. Jesteś żywym dowodem, że życie może być więcej, że nie musisz akceptować nudnej egzystencji, że jest świat pełen możliwości, jeśli tylko masz odwagę go eksplorować. Ale ta przygoda ma swoją cenę, bo czasami uciekasz od głębi w poszukiwaniu nowości. Czasami zmieniasz doświadczenia tak szybko, że nie pozwalasz im naprawdę cię zmienić. Czasami kolekcjonujesz przygody jak znaczki, bez zatrzymania się, by naprawdę żyć każdą z nich. I to jest twoje wyzwanie. Nauczyć się balansować między eksploracją a integracją, między szukaniem nowego a docenieniem tego, co już masz, między ruchem a obecnością. Bo najgłębsze przygody nie zawsze są najbardziej odległe. Czasami największa przygoda to zagłębienie się w to, co masz, w relacje, w miejsce, w siebie. Strzelcze, twoja energia przygody to dar, który sprawia, że życie jest warte przeżycia. Ale pamiętaj, prawdziwa przygoda to nie tylko widzenie nowych miejsc, to widzenie starego świata nowymi oczami. I to możesz robić każdego dnia, gdziekolwiek jesteś. Optymizm, który rozjaśnia przyszłość. To twoja najpiękniejsza cecha, Strzelcze. Niezachwiana wiara, że wszystko będzie dobrze. Nie ślepa naiwność, ale głęboka ufność w życie, w ludzi, w przyszłość. Widzisz możliwości tam, gdzie inni widzą tylko problemy. I to światło, ten optymizm, Zmienia wszystko wokół ciebie. Twój optymizm to nie ignorowanie rzeczywistości. To wybór perspektywy. Widzisz te same problemy co inni, ale widzisz także rozwiązania. Widzisz także możliwości. Widzisz także nadzieję. Ta pozytywna energia sprawia, że ludzie czują się lepiej w twojej obecności. Gdy wszyscy są zestresowani, przygnębieni, przestraszeni, ty przypominasz im, że to przeminie, że historia życia to historia pokonywania przeszkód, że zawsze, zawsze była droga naprzód. Nie jesteś bezmyślnie szczęśliwy. Przechodzisz przez trudne czasy jak każdy, ale masz tę niezwykłą zdolność odbijania się z powrotem. Spadasz i wstajesz, przegrywasz i próbujesz ponownie, bo głęboko wierzysz, że życie jest po twojej stronie. I ta wiara staje się samospełniającą przepowiednią, bo gdy wierzysz, że znajdziesz drogę, zazwyczaj ją znajdujesz. Strzelcze, wiem, że czasami twój optymizm jest źle rozumiany. Ludzie myślą, że nie bierzesz życia poważnie, że nie rozumiesz, jak trudne może być życie, że jesteś naiwny, ale to nieprawda. Rozumiesz? Po prostu wybierasz patrzeć w górę, wybierasz wierzyć w lepsze jutro, wybierasz nadzieję zamiast rozpaczy. I to nie jest słabość, to jest siła, bo w świecie, który bombarduje nas złymi wiadomościami, strachem, negatywnością, twój optymizm to akt rebelii, to odwaga wierzenia, że ludzkość może być lepsza, że życie może być piękniejsze, że przyszłość może być jaśniejsza. Twój optymizm nie jest tylko dla ciebie, jest dla wszystkich wokół, bo gdy ludzie są w ciemności, patrzą na ciebie i widzą światło. Widzą, że można wciąż wierzyć, można wciąż ufać, można wciąż mieć nadzieję. I to zmienia ich. Daje im siłę do kontynuowania, daje im odwagę do próbowania ponownie, daje im wiarę, że może, tylko może, wszystko będzie dobrze. Strzelcze, nie gasij swojego optymizmu. Nie pozwól, by cynizm świata cię zaraził. Nie pozwól, by trudności życia zgasiły twoje światło, bo twój optymizm to dar nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich. Jesteś światłem w ciemności. Jesteś nadzieją w rozpaczy. Jesteś wiarą w czasie zwątpienia. I świat rozpaczliwie potrzebuje tego światła. Potrzebuje ludzi takich jak ty, którzy wciąż wierzą, którzy wciąż marzą, którzy wciąż patrzą w przyszłość z ekscytacją zamiast strachu. Kontynuuj świecenie, kontynuuj wiarę, kontynuuj bycia światłem, bo jesteś dokładnie tym, czego świat potrzebuje. Strzelcze, słuchaj uważnie. Wiem, że czasami czujesz się nierozumiany, że ludzie mówią ci, kiedy w końcu się ustatkujesz, kiedy przestaniesz marzyć i zaczniesz żyć w rzeczywistości. Ale prawda jest taka, ty żyjesz bardziej prawdziwie niż większość, bo większość ludzi żyje w małych światach, małych marzeniach, małych perspektywach. Budują bezpieczne życia, ale zapominają, że bezpieczeństwo bez życia to tylko piękna klatka. Ale nie ty. Ty wybrałeś wolność. Wybrałeś przygodę.
Wybrałeś życie, które jest warte przeżycia, nawet jeśli jest ryzykowne, nawet jeśli jest nieprzewidywalne. I to wymaga ogromnej odwagi, bo łatwo jest żyć małym życiem. Łatwo jest akceptować status quo. Łatwo jest rezygnować z marzeń w imię bycia odpowiedzialnym. Ale ty się nie poddajesz. Wciąż marzysz, wciąż eksplorujesz, wciąż wierzysz, że życie może być więcej. Twoje dary, wizja, wolność, mądrość, przygoda, optymizm to nieprzypadkowe cechy, to święte narzędzia. To sposób, w jaki pokazujesz światu, że możliwe jest życie poza granicami. I może nie jesteś na okładkach magazynów, może twoja droga nie jest celebrowana, może ludzie nie rozumieją twoich wyborów, ale uniwersum rozumie, bo uniwersum stworzyło cię dokładnie takim, jakim jesteś. Z tym dzikim sercem, z tą nieskończoną ciekawością, z tym nieugaszoną tęsknotą za horyzontem. I świat potrzebuje cię. Potrzebuje twoich marzeń. Potrzebuje twojej wizji. Potrzebuje twojego przypomnienia, że życie jest ogromne, że możliwości są nieskończone, że zawsze, zawsze jest coś więcej do odkrycia. Więc nie przestawaj eksplorować, strzelcze. Nie przestawaj marzyć. Nie przestawaj wierzyć w piękną przyszłość, bo jesteś łucznikiem, a twoja strzała jest wymierzona w gwiazdy. I choć inni mówią, że to niemożliwe, ty wiesz coś, czego oni nie wiedzą. Niemożliwe to tylko perspektywa. I perspektywę można zmienić. Jesteś strzelcem, poszukiwaczem, marzycielem, wiernym. I świat potrzebuje dokładnie tego, kim jesteś. Strzelcze, dotarliśmy do końca tej podróży. Ale to nie jest koniec twojej historii. To dopiero początek kolejnej przygody w zrozumieniu siebie. Dzisiaj odkryłeś 5 darów, które niesie twój znak. Wizję, wolność, mądrość, przygodę i optymizm. To nie są abstrakcyjne koncepty. To ty, to twoja esencja. To powody, dla których twój symbol to strzała wymierzona w niebo. Bo jesteś tu, by celować wysoko. Jeśli ten film coś w tobie poruszył, zostaw subskrypcję. Bo będzie więcej, głębsze spojrzenie na każdy znak, więcej narzędzi do życia w pełni swojej wizji. I napisz w komentarzu: jestem strzelcem. Chcę wiedzieć, ilu z was tu jest. Chcę, byśmy się odnaleźli. Bo razem tworzymy konstelację poszukiwaczy, którzy mogą zmienić perspektywę świata. Pamiętaj, świat potrzebuje twojej wizji, twojej wolności, twojego optymizmu. Nie zgaś się dla nikogo. Nie zmniejszaj swoich marzeń dla niczyjego komfortu. Bądź sobą, dzikim, wolnym, wierzącym. Bo to, kim jesteś, jest darem nie tylko dla ciebie, ale dla każdego, kto potrzebuje przypomnienia, że życie jest przygodą. Dziękuję, że tu byłeś. Dziękuję za twoje światło, które prowadzi nas wszystkich do przodu. Do zobaczenia wkrótce.